Dzisiaj zobaczymy, dlaczego nie ma tylnego hamulca ręcznego. Bo tu mi dźwigienka staje dęba. Już tylko poodkręcam to, zobaczymy, co jest. Co jest za przyczyna. Dobrze, koło podniesione. Odkręcamy. Zaraz zobaczymy, co się dzieje. Koło zdjęte. Teraz zdejmiemy bęben. Ok, już powinien zejść. Jest bęben na wierzchu. Teraz zobaczmy, co tu się dzieje, że nie ma ręcznego. Aha, już chyba wiem. Już chyba wiem. Po prostu linki nie ma. Nie ma tutaj linki. A do tego linki nie ma. No dobra, rozbieramy bęben. Zaraz założymy linkę drugą. No, jedną ręką to będzie ciężko pozdejmować te kapselki. Dobra, zdejmiemy kapselki. Zaraz zdejmiemy szczęki. Blokady zdjęte. Teraz zdejmujemy szczęki. Tutaj mała sprężynka. I zaraz górę zdejmiemy. Oho. Zwiążemy sobie tutaj drutem.
Środek jest umocowany tutaj na dwóch e, zaczepach i tutaj na jednej śrubce.
I rozdejmujemy tunel środkowy.
Łatwo wyszło. Odkręcamy gałkę. Zdejmujemy to zabezpieczenie i ściągamy cały tunel do góry. Tunel mamy uwolniony i mamy tutaj lineczki. Są lineczki. No właśnie, to nic nie działa. Uwalniamy linkę i idziemy pod spód. No, szczęki już są na ukończeniu. Dobrze, że kupiłem komplet naprawczy, bo tutaj nie ma linki w ogóle. Nie wystaje w ogóle z pancerza. Dobra, odkręcamy linkę. Linka jest przykręcona tutaj i tam pod spodem. Tutaj, następnie tam i przy dźwigni zmiany biegów. Tak, dokładnie. Linka kupiona. Taki ma numer, jakby ktoś chciał. Oraz zestaw naprawczy do szczęk. Taki autofrena. I będziemy zaraz montować. No, linka już założona. Trochę było walki, ale jest już powkładane, poskręcane.
Ok. Szczęki już wstępnie siedzą. Nowe sprężynki pozakładane. Nowy napinacz jeszcze nie, ale, ale wkrótce może i nowy napinacz też kupię, jak będzie gdzieś dostępny. I tam nowa sprężynka też, tutaj już ręczny jest założony, tu poskręcane. No jeszcze tylko zostało tutaj poskładać. Tu już linkę wsadziłem, że teraz trzyma na czwartym ząbku. Ładnie chodzi. Teraz jest to, co tygrysy lubią najbardziej. I to by było na tyle.